Hejka! Dzisiaj znowu się zajmujemy customem. Będę go malować, ale wcześniej muszę dodać kilka szczegółów. Trzeba mu dorzeźbić kasztany, bo o dziwo w tej figurce Collecty ich nie ma. Ten model aż się prosił o to, żeby zrobić mu włosy w uszach. Pierwszy raz to robiłam, ale jestem mega zadowolona. Nie podobała mi się ta przerwa między grzywą a grzywką, więc dremelem wywierciłam dwa otwory w szyi, by móc tam przymocować stelaż, na którym dorobię brakujące kosmyki. Dostosowywanie stelażu to nic innego jak próby przykładania go do modelu, by sprawdzić, czy jest już na odpowiedniej długości i kształcie do tego, co się chce osiągnąć. Trudnością tu było, że chciałam jak najbardziej to możliwe odtworzyć istniejącą już grzywę. Nie ukrywam, że trochę się z tym męczyłam. Elementy wiążę na stałe za pomocą sody oczyszczonej i superglue. Trochę przesadziłam z ilością sody i teraz pozostało mi najgorsze zajęcie, czyli dużo szlifowania. Na utworzoną przeze mnie chropowatą powierzchnię mocuję wężyki epoksy, na razie robię ogólny kształt. Następnie z pomocą wody i silikonowych pędzelków próbuję stworzyć włosy jak najbardziej podobne do tych oryginalnych. Ze względu na mało miejsca i słaby dostęp, spód włosów nie wygląda zbyt pięknie, ale poza wami i mną nikt nie musi o tym wiedzieć. Lecimy z malowaniem. Zaznaczyłam sobie wcześniej krawędzie łat, a teraz tylko je wypełniam. I nie, nie jest to żaden dekor, maluję konia srokatego palomino i widziałam u innej artystki, że fajnie jest pomalować najpierw na złoto, by potem się mienił. Pomalowałam kilka warstw złotym, ale niestety zbędnie, bo jak się potem okazało, pastele nawet po wielu warstwach nie chciały się uwidocznić, więc w końcowym efekcie musiałam wszystko zamalować. Mega szkoda, bo złoty narobił tylko grudek i dość dużo tych warstw musiałam nałożyć, a tylko się zmarnowały. Ostatnio w ogóle w moich pracach muszę się cofać lub objąć inną ścieżkę, bo coś nie wypala. Nie pokazuję prawie w ogóle pracy pastelami, bo nic praktycznie nie widać, ale robię to co zawsze. Po pastelach białą farbą odświeżam model, bo zawsze on się zabrudzi. Delikatnie pocieniowałam wgłębienia, żeby uwydatnić mięśnie. Potem zaróżawiam stawy skokowe i nadgarstkowe, słabizny, oczywiście genitalia i drugą stronę pyska i oko. Wszędzie tam, gdzie jasna skóra jest widoczna pod srokacizną. Oczywiście wszystkie kopyta jasne. Co do kasztanów, tam gdzie srokacizna są one jasne, tam gdzie maść podstawowa ciemne.
Konie maści palomino mają jasne włosy, praktycznie białe, ale chciałam zaznaczyć odcieniem różnicę między włosami wychodzącymi z srokacizny a tymi z maści. I w jednym oczku bazą jest czarny, w drugim szary, jedno niebieskie, drugie brązowe. I tak oto Elvis jest gotowy. Konie o jasnych maściach jeszcze ze srokacizną sprawiają mi zawsze najwięcej problemów. Bardzo trudno jest ukazać głębię takiej maści, no i utrzymać ją w czystości. Ogółem bardzo Was przepraszam, że tak mało materiałów było z niego, ale naprawdę dużo się nie nadawało do użycia i jakoś tak wyszło. Mam nadzieję, że mimo wszystko się podobało. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!